Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Alfa Romeo wchodzi również na rynek SUV-ów z jednym ze swoich najpopularniejszych modeli, Stelvio. Pojazd, w którym łączą się prestiż firmy, sportowe osiągi, dbałość o szczegóły i kilka pomysłów na rodzinę. Cena. Cennik Stelvio jest bardzo zróżnicowany, a do każdej wersji wyposażenia dodawana jest znaczna ilość opcjonalnych dodatków. Niezależnie od wybranego silnika, przedział cenowy dla tego samego silnika różni się o około 6000 euro. Cennik otwiera najmniej mocny silnik benzynowy ze wszystkich, 2000 cm3 połączony z jednostką napędową o mocy 200 km. Cennik zaczyna się od 52,7 tysięcy euro i wzrasta do 58 tysięcy euro w wersji wyposażenia ze wszystkimi opcjami. W przypadku tego samego silnika, ale o mocy 280 koni mechanicznych, ceny zaczynają się od 56 tysięcy euro i wzrastają do 65 300 euro. Dla fanów marki Alfa Romeo, konfiguracja Quadrifoglio jest również dostępna w tym modelu samochodu. Gdybyś nie wiedział, Quadrifoglio to pełne opcjonalne wyposażenie Alfy Romeo połączone z niezwykle mocnym silnikiem o wyścigowych osiągach. Stelvio Quadrifoglio jest dostępny tylko z 510-konnym silnikiem benzynowym 2900, a jego cena znacznie wzrasta do 96 600 euro. Z drugiej strony wracamy do średniej z poprzednich cen, wybierając konfigurację z silnikiem wysokoprężnym, gdzie pierwszy silnik to 2,2 litra o mocy 160 koni mechanicznych, sprzedawany tylko w cenie 48 700 euro, podczas gdy 180-konny kosztuje 54 000 euro, a 190-konny wzrasta do 51 000 euro za podstawowe wykończenie i do 59 200 euro w pełnej opcji. Wreszcie, najmocniejsza 210-konna wersja kosztuje od 54 000 do 64 000 euro. Wymiary. Wymiary tego SUV-a są bardzo duże, na równi z resztą innych SUV-ów z wyższej półki, takich jak konkurenci na rynku, Mercedes i Porsche na pierwszej pozycji. Samochód ma 4,70 metra długości, co nie jest idealne do parkowania w mieście. Z drugiej strony kształty są bardzo precyzyjne, więc łatwo będzie dokładnie obliczyć przestrzeń manewrową. Zwłaszcza nos ostro przecina wydłużenie nadwozia z niemal pionowym spadkiem. Poza tym jest to prawie najwyższy samochód w swojej kategorii, z kilkoma wyjątkami. Przechodząc do wnętrza, Przestrzeń Stelvio jest bardzo dobrze zagospodarowana, a krok przed konkurencją widać w niektórych szczegółach. Zaczynając od bagażnika, który w minimalnej konfiguracji oferuje pojemność 525 litrów. Platforma znajduje się w jednej linii z wejściem, więc nie ma możliwości opuszczenia bagażnika, chyba że zdecydujemy się skorzystać z podwozia. Jest kilka haczyków na torby i gniazdka elektryczne, które zawsze się przydają. Siedzenia można indywidualnie opuszczać za pomocą dźwigni z tyłu bagażnika. Pasażerowie siedzą bardzo wygodnie wewnątrz Stelvio, a atmosfera jest bardzo komfortowa, z luksusowymi detalami, które można dostrzec, bardzo wygodnymi i obfitymi siedzeniami oraz przestrzenią, której nigdy nie brakuje ani na wysokości, ani na długości nóg. Dostępne są dwa złącza USB do ładowania telefonów komórkowych oraz schowek. Z drugiej strony mocowania Isofix dla dzieci znajdują się tylko na bocznych siedzeniach. Przechodząc do przednich foteli, można zauważyć dbałość o szczegóły i doświadczenie Alfy Romeo. Detale są naprawdę dobrze dopracowane, są skórzane wstawki, a rozróżnienie między miękkimi i twardymi częściami jest bardzo wyraźne. Pasażer nie będzie miał absolutnie żadnego problemu z wyciągnięciem nóg. Pośrodku znajduje się podłokietnik, który służy również jako schowek, co jest bardzo wygodne. Wreszcie, fotel kierowcy jest bardzo zadbany. Począwszy od kierownicy i fotela, który można regulować w dowolnym kierunku. Na pierwszy rzut oka kierownica może wydawać się mała w stosunku do wielkości samochodu, ale przekazywany chwyt natychmiast sprawi, że zapomnisz o nieprzyjemnych odczuciach. W końcu wszystkie elementy sterujące na kierownicy i wokół niej są łatwo dostępne. Pośrodku znajduje się ekran dotykowy, a pod nim klimatyzacja, podczas gdy dalej w dół znajduje się pad do wygodnego wybierania wszystkich opcji samochodu. Silniki. Jak już wspomniano, gama silników, które można zamontować w tym Stelvio, jest bardzo imponująca. Istnieją głównie dwa rozwiązania paliwowe, benzyna lub olej napędowy, więc nie spodziewaj się tańszych rozwiązań, takich jak podwójne paliwo benzyna LPG. Zaczynając od silnika benzynowego, podstawowa wersja Stelvio posiada 2,0 litra o mocy 200 koni mechanicznych. Ustawienie jest płynne, zużycie paliwa jest niskie, ale przy niskiej mocy reakcja silnika nie trwa długo. W rzeczywistości, po zapoznaniu się z elementami sterującymi i stylem jazdy Stelvio zapomnisz, że jesteś w SUV i zaczniesz pokonywać kilka zakrętów mocniej, ponieważ przekazywane wrażenie jest sportowe. Druga wersja silnika ma moc 290 km i zdecydowanie lepsze osiągi. Jeśli natomiast zdecydujemy się na zakup wersji Quadrifoglio, otrzymamy silnik 2.9 o mocy 510 km i niemal sportowych osiągach. Z drugiej strony, wersja z silnikiem wysokoprężnym nadal posiada ten sam silnik 2.2 o mocy 160, 180, 190 i 210 koni mechanicznych, ze wszystkimi konsekwencjami, jakie pociągają za sobą takie silniki. Wyposażenie. Istnieje 5 możliwych opcji wyposażenia Stelvio. Podstawową jest Super, która zawiera wiele systemów bezpieczeństwa kierowcy, a opcjonalne dodatki obejmują spryskiwacze reflektorów, dezaktywowalną poduszkę powietrzną pasażera i światła przeciwmgielne. Zwiększając zakres, można przejść do klasy biznes, która dodaje do i tak już dobrego systemu informacyjno-rozrywkowego możliwość włączenia poleceń głosowych, idealny dla tych, którzy dużo podróżują po autostradach. Następnie przechodzimy do klasy Executive, która obejmuje bardzo przydatną opcję termicznej szyby przedniej zapobiegającej kondensacji. Z drugiej strony, BTCH dodaje również belki dachowe do transportu ciężkich lub bardzo nieporęcznych przedmiotów. Wreszcie mamy TQ4, która jest pełną opcjonalną wersją, która obejmuje fotel z pamięcią. Wersja Quadrifoglio, oprócz mocniejszego silnika, jest odpowiednikiem TQ4. Na Brum Brum znajdziesz swoją następną używaną Alfa Romeo Stelvio. A WordPress komentar Hello World.